Cześć! Dzisiaj sobie podziałamy z dual ballem na odcinek piersiowy. Ćwiczenie dość bolesne, natomiast ćwiczenie bardzo fajne. Potrzebujecie tak naprawdę tylko dual balla i kawałka podłogi do tego, żeby sobie w fajny sposób porozluźniać odcinek piersiowy. Szczególnie super, jeżeli gdzieś tylko w danym punkcie czujecie ten odcinek, wtedy dual ball bardzo fajnie pozwoli Wam zlokalizować ten punkt i go rozmasować. Po pierwsze musicie sobie ułożyć dual ball na plecach. Układacie go sobie w taki sposób, żeby kręgosłup znalazł się idealnie pomiędzy dwoma piłeczkami na różnych punktach. Jeżeli macie bolesny tylko jeden punkt, to na tym jednym punkcie sobie układacie. Jeżeli chcecie zrobić cały odcinek piersiowy, to na całym odcinku piersiowym układamy dual ball. Układam go sobie i kładę się na plecy. W pierwszej kolejności leżę i swobodnie oddycham, czekam, aż puści takie pierwsze napięcie, pierwszy ból. Jeżeli się to stanie, zaczynam sobie przekładać obie ręce za głowę i z powrotem. Bardzo często w trakcie przenoszenia rąk za głowę ból się będzie nasilał. Czasami ból się będzie nasilał tylko po jednej stronie, więc tylko tą jedną ręką mogę przenosić lub przenieść za głowę i wykonać kilka rozluźniających oddechów. Po zrobieniu 5-6 takich przeniesień przesuwam się odrobinę w górę. Znowu czekam, aż puści takie pierwsze napięcie, ból, po czym ponownie przekładam ręce za siebie i z powrotem swobodnie z wydechem. Nie spieszcie się w trakcie wykonywania tego ćwiczenia, dajcie sobie spokojnie czasu, żeby dual ball zadziałał, żeby te całe napięcie mięśniowe odpuściło i działajcie sobie tak co drugi, co trzeci dzień. Pozdrawiam.